Okej, z tej strony wujek Timo. Teraz zacznę tworzyć deck i zobaczymy, jak to jest. Pamiętajcie, ja nic nie wydałem pieniędzy, to jest dopiero trzeci dzień tej gry, to tam grałem parę godzin w to. Więc stworzę teraz od nowa deck. Deck będzie się nazywał Tryhard. Więc stworzę go. No i cóż. Yy, tylko te rasy będziemy używać. I tylko będę używać, te, będę widzieć te karty, co ja mam. Dobra. Ale ta... Tak, plus cztery, dobra. Te są dobre karty. Niedźwiadka. Hulk. Hekima. Ten jest snajper. Ten też jest dobry. Mamut. Yy, pięć damage. Okej, ten jest bardzo dobra karta. One of many. Później możemy sobie odjąć te karty i tak zobaczyć, co jest nielegalne, odjąć to i tak dalej, i tak dalej. Yy, tylko trzeba pamiętać, żeby, żeby, żeby ta purity sprawdzać, czy to jest tylko jedna, czy, bo jak jest więcej, to, to nie przejdzie ten numer. Ok, Skra, Rampage, to... Co to jest Wrackful? Aha, ten jak ma artefakta. To jest jak ma artefakta, to go zaatakuje, to zabierzemy mu artefakta, zniszczymy i on jeszcze dostaje plus trzy, plus trzy. Super. E, brutalność. Fight. Ok, teraz zaczynamy drugą rasę. <coughs> Przepraszam. Ok. To trzeba zrobić jak jest... Yy, ok. Na razie weźmiemy ją tutaj. Dobrze. Hmm, może to damy... Dodamy do deku. Tu, dodamy ją do deku. A tu damy Aletę na razie. Battlefield Scavenger. T, t, t. Jak jest w defensywie, no dobra. To jest siedem osiem, to nic ważnego tutaj, ale okej. Okay. Co ta mi daje? Ta mi nic nie daje. Ale dwie karty staje, okej. Hermit, to, to Hermit nie za bardzo mi tutaj idzie. pięć sześć, Master of Demons. No i oczywiście Verore, moje ulubione. To może, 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 hmm.
Vellore Kidnapper, dobra. Death Ray, oczywiście. Heatwave, dwa na wszystkie nieprzyjacielskie. Lightning jest wspaniałe. Redirect, co to, to jest? Aha, jak on będzie jakiś czar używał na mojej, to go wtedy ten czar nie zadziała mu, jak on jakiś mój charakter pójdzie. To jest dobre. To atakuje nieprzyjacielski, nieprzyjacielskiego komandora, czy dowódcę. Więc jednego z tych, więc to jest bardzo dobre. On go zabija po prostu od razu. Więc to jest wspaniała karta. Następna rasa. Yy, damy go tutaj, ale Bromicz. Hmm. Weźmiemy go tutaj, damy tutaj Bromicza. Ember Star, Multi-Strike. Dobra. Nie mam tutaj tego Mass Def, więc y, jakoś nie widzę tutaj Mass Def. Może trzeba mieć dwie Purity tutaj. Po prostu nie widzę, nie mogę tego wziąć widocznie. Ten jest dobry. Wiemy z poprzedniej gry. Ok. Charge, dobrze, ten atakuje od razu. Tego nie lubię. siedem siedem, dobre. Za trzy dziewięć pięć, wspaniałe. Na razie jest wszystko legalne. Ok, ten ma trzy health, po prostu wspaniale. Dobra jest, Vanguard Knight. Ok, to jest bardzo dobra karta. Ok, Flashbang. To bardzo dobre. Bardzo dobre. Stumble też jest fajne. Swift Strike. Warcry. Aberion's Banner. Dobra. I Bromage Banner. Ok, zachowamy to. Ach, mamy ponad sto kart, więc <laughs> okej. To nie jest problem. Mamy osiemnaście kart za dużo, więc będziemy sobie musieli wybrać trochę.
To jest na artefakta, ale ja tego nie potrzebuję. Okej. Scavengera też nie potrzebuję tak naprawdę. Te Witches, nie. Nie będziemy grali Witchami. Nie będę grał tą. Jeszcze dwanaście trzeba zabrać. <laughs> Ten dostaje ekstra atak. To jest dobra ability. Plus trzy. Hmm, co by tu zabrać? Te wszystkie karty są całkiem niezłe. Le- nie będzie leczenia chyba. Dobrze, nie potrzeba mi leczenia. cztery, pięć, to jest dwanaście, czternaście, cztery, dwa. trzy za sześć, sześć. On jest niezły. Hmm. Na każde demony, co my kontrolujemy, on tylko kosztuje jeden. Ale my nie będziemy mieli demonów. To do widzenia. A, jeszcze dziesięć. Tych Verore to jest za dużo chyba. Chociaż, ja wiem. Jak gramy ability kartę, on dostaje plus jeden. Nie, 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 nie. Yy, mamy... Ile tych kidnaperów mamy? O, fajnie. No jeszcze siedem trzeba zabrać kart. <laughs> Haha, interesujące. trzy za sześć, sześć. Nie, nie poda mi się. osiem, dziewięć to jest już nieźle. Trzeba takie karty, które drożej kosztują, zabrać, bo to trzeba być atak od razu. trzy, dziewięć, sześć, osiem, osiemnaście. Zabierzemy giganta. Mm, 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 mm. Co to jest? Redirect. Dobra, nie będziemy redirect w ogóle brać. Jeszcze jedna karta? Jeszcze jedna karta do stracenia. Których mamy tak dużo? Tych witches mamy, ale one są dobre. Więc weźmiemy sobie jednego tego, zachowujemy i następne wideo będziemy grać. Zobaczymy, jak nasz tryhard, który jest jedna Warpath, jedna Witches, Verore i jedna Flame Dawn. Czyli te atakują od razu, są sławne, te są triki i czary, a te są silny atak pod koniec gry. No, teoretycznie powinno być fajnie.